Cześć, witam Was nrgeek. W drugim odcinku Odchamiamy się. Chyba pierwszy odcinek został dosyć dobrze przyjęty, więc postanowiłem nagrać jeszcze jeden kolejny odcinek. Nie wiem, czy będzie jeszcze <laughs> trzeci, bo zobaczymy, czy Wam się nadal będzie to podobało. Dzisiaj wyciągam z mojej szalonej biblioteczki książkę Anthony Burgessa Nakręcana pomarańcza. Wielu z Was kojarzy tą książkę, czy też film pod tytułem Mechaniczna pomarańcza. Dlaczego występuje taka zmiana nazwy? Zaraz Wam wyjaśnię, ponieważ jest to też niesamowicie ciekawa rzecz. Sorki, padła mi na chwilkę komórka. Nakręcana pomarańcza Anthony Burgessa, wydana w 1962 roku, słuchajcie, w 1962 roku, stanowiła w tamtym czasie pewien taką fantastykę, jak będzie wyglądała ludzkość, czy też świat w przyszłości, w niedalekiej przyszłości. Co ciekawe, Anthony Burgess niewiele, słuchajcie, się pomylił. Był, można powiedzieć, pewnego rodzaju wizjonerem i te informacje, które zawarł w książce i które w tamtym czasie niesamowicie szokowały opinię publiczną, dzisiaj są już na, że tak powiem, na porządku dziennym. Może nie wszystkie, ale większość rzeczy z tej książki się sprawdza. I powiem Wam szczerze, że jestem tym lekko zaniepokojony, bo Anthony Burgess napisał jeszcze jedną powieść fantastyczną. Wyciągnę ją tutaj z mojej <laughs> biblioteczki. Drugą książką Anthony Burgessa właśnie z zakresu fantastyki jest Rozpustne nasienie i mam nadzieję, że tym razem się pomylił odnośnie przyszłości ludzkości, <laughs> bo to, co jest pokazane w tej książce, jest bardzo niefajne. Może kiedyś Wam opowiem o tej książce. No ale wróćmy do Nakręcanej pomarańczy. Sama historia opowiada nam przygody. Można powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju pamiętnik pisany przez głównego bohatera, którym jest Alex. Alex jest przywódcą czteroosobowego gangu, który zażywa narkotyki i potem molestuje jakichś starszych ludzi na ulicach, a to włamuje się do domu, gwałty, rozboje, tego typu rzeczy. No nie jest na pewno postacią wartą naśladowania, ale pokazuje taką degradację. Muszę znowu zatrzymać. <laughs> Przepraszam Was po raz kolejny za tą przerwę. Wracamy do nakręcanej pomarańczy. Pokazuje w niej degradację młodego pokolenia, które znajduje Spędza swoje wolne chwile właśnie na spożywaniu jakiejś niesamowitej ilości narkotyków, na rozbojach, na różnych takich, no można powiedzieć, na życiu przestępczym, że tak powiem. I Alex, i to jest właśnie historia tego bohatera Alexa, który, no nie będę tutaj jakoś zdradzał wielkim spoilerem, gdy powiem, że Alex po pewnym czasie znajduje się w więzieniu, zostaje zatrzymany przez policję i poddany takiemu praniu mózgu. Nie będę wyjaśniał, jak to się kończy, zresztą zaraz do tego dojdziemy. Większość z Was pewnie widziała film, także nie będę tutaj za dużo się na tym rozwodził. Kochani, Nakręcana pomarańcza, czy też Mechaniczna pomarańcza jest książką, której nie da się przełożyć na język filmowy. Ja wiem, że Kubrick nakręcił Mechaniczną pomarańczę, ale zrobił to źle. Dlaczego tej książki nie da się przełożyć na język filmowy? Ponieważ o ile fabularnie oczywiście fabuła jest możliwa do przełożenia, ale głównym bohaterem tej książki nie jest fabuła, jest język. Anthony Burgess na potrzeby tej książki wymyślił swój własny język. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. W 1962 roku, gdy pisał tą książkę, no były to czasy zimnej wojny. Anthony Burgess założył, że w zimną wojnę wygrają Rosjanie, wobec czego język, czy też Rosjanie zalewający cały świat, język rosyjski jakby stanie się pewnym takim katalizatorem, który spowoduje, że każdy z języków zacznie się mieszać z językiem rosyjskim, tworząc jakby nowy twór. Można powiedzieć, że to jest taki jakby slang, w którym dwa języki naprzemiennie się ze sobą łączą. Anthony Burgess pomylił się tylko w jednym aspekcie, nie rosyjski, ale angielski. I powiem Wam, że kolejny jest to przykład, gdzie faktycznie miał rację. Dzisiaj wiele słów z języka angielskiego znalazło w naszym polskim języku swoje miejsce i oczywiście nie jest to oficjalny język, ale w naszym takim slangowym języku, tak? Jeżeli ktoś coś mówi o Facebooku, to powie zalajkuj, czy coś takiego, tego typu rzeczy, takie wtrącenia amerykańskich słów w język polski. I w ten sposób jest napisana Mechaniczna pomarańcza. I teraz dochodzimy do tego, dlaczego ta książka nazywa się Nakręcana pomarańcza, a nie Mechaniczna pomarańcza. Ponieważ Anthony Burgess napisał jedną wersję, ale tłumacz, który tłumaczył tą książkę i wydawca, wydał tą książkę w trzech wersjach. Mechaniczna pomarańcza, gdzie język jest zrusyfikowany, Nakręcana pomarańcza, gdzie język jest amerykanizowany i trzecia część, Sprężynowa pomarańcza, gdzie język jest zgermanizowany. Wszystkie te książki różnią się tylko i wyłącznie językiem. Cała fabuła jest identyczna, aczkolwiek różnią się tylko i wyłącznie językiem. Gdy kupiłem tą książkę, nie wspomniałem o najważniejszym.
Nakręcana pomarańcza jest książką, którą przeczytałem najwięcej razy w swoim życiu, bo chyba 9. Żadnej książki nie przeczytałem tyle razy, co właśnie powieści Anthony Burgessa. Jest to dla mnie dosyć istotna książka i bardzo ważna. Bardzo mi się podoba i za każdym razem, gdy ją czytam, podoba mi się coraz bardziej. No ale wracając do języka, gdy kupiłem tą książkę i otworzyłem na pierwszej stronie i zacząłem to czytać, pomyślałem, co? <laughs> Co to w ogóle jest napisane? Język, którym jest napisana książka, nie sposób przenieść na język filmowy. Owszem, możemy stworzyć fabułę, aczkolwiek jeżeli bohaterowie posługiwaliby się językiem, który jest zawarty w książce, posługiwaliby się tym językiem w filmie, widz nic by z tego nie zrozumiał, nie wiedziałby zupełnie, o co chodzi. I tak przykładowo, otwierając na pierwszej stronie, przeczytam Wam fragment tej książki, abyście mieli rozeznanie, jeżeli chcielibyście sobie kupić tą książkę i ją przeczytać, z czym będziecie mieli do czynienia. Rozdział pierwszy. No i co teraz, e? Byłem ja, to znaczy Alex i trzech moich paluków, to znaczy Pete, Georgie i Jołop. A Jołop to znaczy nie dla pucu, a really Jołop. I siedzieliśmy w mleczarni Cow Bar, zastanawiając się, co zrobić z tak pięknie rozpoczętym. A evening był na dziąb i mrok, ziąb synowie być zima choć suchy. W tym cowbarze dawali mleko z czymś, to była taka melina, może wy już nie remember, obrajdaszkowie moi, co były za meliny, bo everything się nowadays tak szybko zmienia i wszyscy raz dwa forgetują. Gazet się też wiele nie czyta, więc w tym pubie serwowali mleko plus coś jeszcze. Licencji na sprytozę nie mieli, ale jeszcze nie wyszło prawo, że jest forbidden to sale na nowe drinks, co je miksowali do regularnego mleka. Więc mogłeś sobie w nim kazać for instance folcet albo semtynsk albo drenkrom, albo jeszcze jeden czy drugi taki drag, że miałeś od niego rozkosz i spoko na 15 minut sam na sam podziwiając Pana Boga i wszystkich jego aniołów i świętych w lewym bucie i do tego błyski, wybuchy na cały mózg, po prostu horror show. Albo mogłeś tu drink mleko z żyletkami w środku, tak się u nas mówiło, że się człowiek od niego naostrzy i jest ready na elitu tego brudnego co 20 w jedno, więc such like tankowaliśmy tego wieczora, od którego zacznę opowieść. Takim językiem napisana jest calutka książka. <laughs> Chociaż jest to niezrozumiałe. Sam autor, czy tłumacz, czy Anthony Burgess na samym końcu dla wszystkich umieścił słowniczek. Słowniczek wyrażeń, które występują w tej książce, a które są nie do końca zrozumiałe. O ile wersja zamerykanizowana da się czytać, bo wychodzę z założenia, że wielu z Was zna język angielski na tyle dobrze, żeby wiedzieć, co znaczą niektóre słowa, ale wersja zrusyfikowana i zgermanizowana, no dla mnie powiem Wam, że to już po prostu czytanie hebrajskiego w oryginale. Także no tutaj jest faktycznie taka bariera, którą musicie pokonać, ale jeżeli już ją pokonacie, przyzwyczaicie się do tego języka, jakim jest napisana ta książka, naprawdę stwierdzicie, że jest to świetna pozycja. Znaczy stwierdzicie, mam nadzieję, że stwierdzicie, jeżeli lubicie takie pozycje. Także naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna powieść i ten język, który właśnie powiedziałem, nie jest możliwy do przełożenia właśnie na język filmowy. Film Stanleya Kubricka ogólnie został oceniony bardzo nisko. Dzisiaj z perspektywy czasu uważamy go za kultowy, ale w momencie, kiedy on wychodził, nie do końca się podobał, ponieważ Kubrick musiał zrezygnować właśnie z tego języka, w jakim była napisana Mechaniczna Pomarańcza. Pamiętajcie, że w tamtym czasie istniała tylko Mechaniczna Pomarańcza z językiem zrusyfikowanym. No i sprawiało to by oczywiście wszystkim niesamowite problemy, żeby zrozumieć, o co w tym filmie tak naprawdę chodzi. Kochani, czy warto czytać? Czy warto czytać? Czytać warto wszystko, więc <laughs> czy warto czytać Mechaniczną Pomarańczę? Jak najbardziej. Tak jak mówię, w księgarniach są dostępne trzy wersje. Przypominam, Mechaniczna Pomarańcza, Nakręcana Pomarańcza i Sprężynowa Pomarańcza. Jeżeli nie pamiętacie, która jest która, jest tutaj tak zwana wersja. Tu jest wersja A, czyli język angielski. Pozostałe chyba mają wersję R i wersja N, nie pamiętam już. Warto przeczytać, zwłaszcza że nie sposób wyjść z podziwu, jak niewiele pomylił się Anthony Burgess, opisując tą historię, słuchajcie, prawie 50 lat temu i opisując tą historię, która jest dzisiaj. Dla wszystkich oczywiście leni, którzy nie lubią czytać, można obejrzeć film Kubricka z młodziutkim Malcolmem McDowellem, aczkolwiek pamiętajcie, że film nijak się ma do książkowej wersji. Ponadto ta edycja Nakręcanej Pomarańczy ma jedną ciekawostkę, ponieważ Anthony Burgess postanowił lekko, zapomniałem słowa, ułagodzić całą wypowiedź całej powieści i stworzył ostatni rozdział, bez którego wcześniej ta książka oczywiście istniała, i aby ułagodzić troszkę całą wymowę całej powieści, dopisał rozdział siódmy, którego w oryginale nie było. Faktycznie bez tego rozdziału siódmego troszkę inaczej książka jest odbierana. Po przeczytaniu tego rozdziału siódmego jest zupełnie inny odbiór książki. No jest faktycznie, cała wymowa jest o wiele, wiele łagodniejsza i nie powiem Wam, czy czytać ten siódmy, czy nie. Ja przeczytałem, aczkolwiek bez niego też by mogła książka istnieć, byłaby wtedy może troszkę bardziej brutalna, ale Myślę, że warto przeczytać tym najpierw bez tego rozdziału i powiedzmy odczekać 2 dni i przeczytać ten ostatni rozdział. Może taki właśnie zabieg wykonać, aby zapoznać się właśnie i z oryginalną wersją, i z tą wersją rozszerzoną. Kochani, zapraszam Was do przeczytania Nakręcanej Pomarańczy. Fajny kawał literatury. Nie jest to science fiction, gdzie występują roboty, cyborgi i statki kosmiczne, ale taka, można powiedzieć, wersja przyszłości, którą Anthony Burgess wysmażył w 60 którymś roku, jak on by widział świat za lat 20, za 30. Okazało się, że to prawie za 60 lat wygląda dokładnie tak, jak właśnie on opisał w tej książce. Jak najbardziej Wam polecam, świetny tytuł. Anthony Burgess, tak jak przypominam, napisał tylko dwie książki fantastyczne, Nakręcaną pomarańczę i Rozpustne nasienie. Drugą książką może zajmiemy się w późniejszym czasie. To tyle. Czekam oczywiście na Wasze komentarze, czy Wam się podobało, czy nie. Czy zamykamy ten cykl i już go więcej nie pokazujemy na internecie, czy wy chcecie, żebym dalej kontynuował i pokazał Wam kolejne książki z mojej, no dość małej biblioteczki, uważam. Małej. Mógłbym mieć więcej książek, ale też niestety fundusze nie pozwalają mi czytać wszystkiego, co bym chciał. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego.